Co jeść, kiedy brakuje sił? O ile w przypadku wielu schorzeń ustalenie diety związane jest z charakterem czy przebiegiem danej choroby bądź niedomagań organizmu, o tyle w przypadku zespołu przewlekłego zmęczenia może być to trudne, ponieważ jest wiele możliwych przyczyn tego stanu. Warto też wziąć pod uwagę fakt, że przyczyny mogą być złożone. Najlepiej byłoby najpierw ustalić źródło problemu. Warto znaleźć przyczynę. Szczególnie istotne jest poznanie przyczyny, jeśli zmęczenie towarzyszy zakażeniom wirusowym, bakteryjnym czy też chorobom o charakterze zapalnym. Tutaj w pierwszym rzędzie należy po prostu zastosować leczenie farmakologiczne lub kuracje ziołowe. W przypadku reakcji uczuleniowych albo nietolerancji pokarmowych konieczne będzie ustalenie listy produktów, które mogą powodować wspomniane problemy. Zespół przewlekłego zmęczenia może być też spowodowany niedoczynnością tarczycy, nadnerczy, zaburzeniami emocjonalnymi czy psychicznymi, a także anemią. Pomocna kuracja oczyszczająca. Można spotkać się ze stwierdzeniem, że w przypadku niejasnej przyczyny złego stanu zdrowia czy samopoczucia dobrym rozwiązaniem może być dieta warzywno-owocowa. W bardzo wielu stanach osłabienia, zmęczenia, senności, braku chęci do działania przyczyną może być duże nagromadzenie toksyn w organizmie. Po upływie najczęściej trzech dni gorszego samopoczucia, co związane jest z pozbywaniem się toksyn, wracamy do lepszego stanu, odzyskujemy energię i witalność. Bywa jednak, że okres eliminacji toksyn przedłuża się. Mogą wówczas ujawnić się problemy zdrowotne, z którymi organizm nie mógł uporać się od dłuższego czasu. Dlatego taka kuracja powinna być przeprowadzona pod okiem doświadczonego dietetyka czy lekarza. Warzywa powinniśmy jeść zarówno gotowane, kiszone, jak i surowe. Pomyśl o zasadach. Po zakończeniu diety oczyszczającej konieczne będzie zastosowanie pewnych zasad, które uchronią nas przed powrotem do wcześniejszego stanu. Zasad powinniśmy przestrzegać również, gdy nie zastosowaliśmy wstępnie diety oczyszczającej. Wyeliminuj produkty przetworzone, zastępując je naturalnymi. Zrezygnuj całkowicie z cukru, słodkich napojów i słodyczy. Wyklucz alkohol, kofeinę, tytoń. Pij codziennie wodę, trzydzieści mililitrów na jeden kilogram ciała. Rano dwie szklanki wody z sokiem z cytryny. Zadbaj o swoje jelita, wątrobę i żołądek. Odbuduj florę bakteryjną, stosuj ostropest, dokwaś żołądek. Zadbaj o obecność w diecie olejów tłoczonych na zimno, lnianego, rzepakowego, orzechów, nasion jako źródło kwasów omega trzy. Podstawą diety powinny być warzywa, nie mniej niż pół kilograma dziennie, ze szczególnym zwróceniem uwagi na warzywa zielone. Powinniśmy je jadać najlepiej surowe, ale też gotowane na parze, duszone w postaci zup. Surowe owoce to również ważny składnik codziennej diety. Powinniśmy ich jeść około trzystu do czterystu gramów dziennie.
Witaminowa bomba. W diecie takiej powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na dostarczenie organizmowi witamin z grupy B, niezbędnych w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego, łagodzących napięcia, stres, poprawiających koncentrację i zdolności intelektualne. Warto też zadbać o prawidłową podaż magnezu, który redukuje uczucie zmęczenia oraz stres i poprawia jakość snu. Do takich mikroskładników należą L-karnityna, koenzym Q dziesięć, L-glutation. Dodatkowo należy dostarczać drogą doustną odpowiednią ilość witaminy C, E, D, karotenoidów, witamin z grupy B, wapnia, magnezu, selenu, cynku, miedzi i żelaza. Napój, który dodaje energii. Zimową porą godny polecenia może być zakwas buraczany. Buraki nie tylko zapobiegają energii, ale też ją leczą, wspomagają bowiem wytwarzanie czerwonych krwinek. Zawarte w burakach przeciwutleniacze czterokrotnie zwiększają przyswajalność tlenu przez komórki. Jak wynika z badań naukowców, to właśnie z tych warzyw organizm najefektywniej pozyskuje żelazo. Poza tym obecność pożądanych bakterii kwasu mlekowego jest skutecznym środkiem odkwaszającym organizm i zapobiegającym dysbiozie jelitowej. W tym filmie to już wszystko. Jeśli chcesz dowiedzieć się, na czym polega kuracja warzywno-owocowa i poznać krótki przepis na zakwas buraczany, kliknij w proponowany film po lewej stronie. A jeśli już teraz chcesz dowiedzieć się, jakie badania warto zrobić, aby znaleźć przyczynę przewlekłego zmęczenia, kliknij w następną propozycję z tej serii, którą również widzisz na ekranie. Pozdrawiam i życzę miłego i owocnego oglądania.